Instytut Ochrony Środowiska, Państwowy Instytut Badawczy zaprasza do zapoznania się z filmem instruktażowym Powiązanie użytkownika z podmiotem zarejestrowanym w dotychczasowym rejestrze BDO. Po pozytywnie zakończonym procesie uwierzytelnienia podmiotu poprzez Krajowy Węzeł Identyfikacji Elektronicznej nastąpi automatyczne przekierowanie na stronę główną BDO, gdzie należy powiązać konto użytkownika z kontem podmiotu zarejestrowanym w dotychczasowym rejestrze BDO. Aby powiązać konto użytkownika z kontem podmiotu zarejestrowanym w dotychczasowym rejestrze BDO, należy kliknąć w przycisk Przypisz konto podmiotu. Po wybraniu opcji Przypisz konto podmiotu system wyświetli formularz przypisania konta podmiotu, który zawiera numer rejestrowy i hasło. Numer rejestrowy oraz hasło należy uzupełnić dotychczasowymi danymi dostępu do rejestru BDO, a następnie wybrać opcję Przypisz konto. Jeżeli podmiot zakończy pozytywnie proces przypisania konta podmiotu, to na liście podmiotów zostanie wyświetlony jego numer rejestrowy, nazwa podmiotu, numer NIP oraz adres. Aby rozpocząć pracę w systemie BDO, należy wybrać konkretny podmiot poprzez opcję Wybierz, a następnie z listy miejsc prowadzenia działalności wybrać miejsce, w kontekście którego chcemy dokonać czynności w systemie BDO. Jeden użytkownik może w taki sam sposób przypisać do siebie konta innych podmiotów. Dziękujemy za zapoznanie się z filmem instruktażowym Powiązanie użytkownika z podmiotem zarejestrowanym w dotychczasowym rejestrze BDO.